Reguła Marka Aureliusza. Stop. Poczuj to przez sekundę. Chaos, presja, niekończąca się lista rzeczy do zrobienia. Pytanie brzmi, ile razy dzisiaj straciłeś kontrolę nad tym, co myślisz i czujesz? Ja traciłem ją codziennie. Do momentu, gdy poznałem jedną prostą regułę pochodzącą od cesarza, filozofa i mistrza stoicyzmu, Marka Aureliusza. Ta zasada nie zmieni twojego szefa. Nie sprawi, że znikną korki na drogach, ale zmieni wszystko w twojej reakcji na nie. To klucz do prawdziwej dyscypliny i spokoju ducha, do odzyskania kontroli nad własnym życiem. Jeśli czujesz się przytłoczony rzeczywistością, zostań ze mną do końca. Za chwilę pokażę ci, jak wdrożyć tę regułę już dziś. Witaj w kanale Cisza w Tobie. Dziś sięgamy po głęboką mądrość starożytnej filozofii stoickiej. Wielu ludzi uważa stoicyzm za chłodną, pozbawioną emocji filozofię. To błąd. Stoicyzm to jedno z najbardziej praktycznych narzędzi, jakie kiedykolwiek stworzono, by żyć dobrze w trudnych czasach. A jego sercem jest jedna reguła, zapisana w rozmyślaniach Marka Aureliusza. To fundament samorozwoju. Reguła jest prosta, ale potrafi wywrócić światopogląd do góry nogami. Stoicy nazywali ją dychotomią kontroli. Marek Aureliusz sprowadził ją do jednego pytania, które warto zadawać sobie każdego dnia. Czy to jest zależne ode mnie, czy nie? Zatrzymajmy się na chwilę. Wyobraź sobie, że stoisz na przystanku. Autobus spóźnia się dziesięć minut. Czujesz, jak wzbiera w tobie złość. Zaczynasz obwiniać kierowcę, firmę przewozową, cały świat. A teraz zastosujmy regułę cesarza. Czy masz wpływ na korki? Nie. Czy masz wpływ na awarię autobusu? Nie. Jedyne, co naprawdę należy do ciebie, to twoja reakcja. Możesz spędzić te minuty w gniewie, albo wyciągnąć książkę, posłuchać podcastu, albo po prostu pobyć w ciszy. To, co jest zależne od ciebie, to twoje myśli, twoje decyzje, twoje działania tu i teraz. To, co nie jest zależne od ciebie, to pogoda, opinie innych, przeszłość i decyzje ludzi wokół ciebie. Sedno tej reguły jest proste. Skup całą swoją energię na tym, co znajduje się w twojej strefie kontroli. Resztę odpuść.
Większość stresu i lęku rodzi się z prób kontrolowania rzeczy, które nigdy nie były nasze. Marek Aureliusz, jako najpotężniejszy człowiek swoich czasów, zmagał się z wojnami, intrygami i zarazą. Gdyby próbował kontrolować wszystko, nie przetrwałby. Wybrał spokój, bo wiedział, gdzie kończy się jego wpływ. Dlaczego ta reguła buduje tak silną dyscyplinę? Bo dyscyplina to eliminacja zbędnego szumu. Większość ludzi traci ogrom energii na opinie innych, błędy sprzed lat i sprawy, na które nie mają wpływu. Gdy zadasz sobie pytanie, czy to jest moje, odzyskujesz siłę. Masz energię na rozwój, na relacje, na życie. Stoicka dyscyplina nie polega na cierpieniu, polega na wolności. W tym procesie pomaga wdzięczność. Gdy przestajesz walczyć z tym, czego nie kontrolujesz, zaczynasz dostrzegać to, co już masz. Twoja intuicja się wyostrza. Lęk przestaje rządzić decyzjami. Na dziś mam dla ciebie jedno ćwiczenie. Wieczorem weź kartkę papieru i narysuj linię przez środek. Po lewej stronie zapisz wszystko, co cię dziś zdenerwowało. Po prawej tylko to, na co miałeś realny wpływ. Zobaczysz różnicę. Spójrz na lewą stronę i powiedz, to nie jest moje. Odpuszczam. Twoja podświadomość to usłyszy. Przy następnej trudnej sytuacji zrób pauzę. Weź oddech i zapytaj, moje czy nie moje? Dziękuję, że byłeś w tej podróży. Pamiętaj, życie to sztuka wyboru tego, czemu poświęcasz uwagę. Spokój i cisza zawsze są w tobie.